Dzień dobry, dzisiaj Wam pokażę, jak e, przepraszam, e, jak e, podłączyć się na P S P do internetu. No to jest bardzo prosty poradnik, tak jak tamtemu, jak wrzucać motywy. Ale po prostu dla tych e, nowych ludzi, którzy mają nowe P S P i chcą się po prostu dowiedzieć, e, to, to jest właśnie dla nich ten poradnik. Pierwsza rzecz, e, tutaj z boku jest taki przełącznik akurat w tysiąc P S P jeden K, ja mam akurat tysiąc trzy, nieprzerobione, więc wszystko jest ok. Ten przełączniczek z boku musi być u góry i wchodzimy tak, Network Settings, wchodzimy w Settings, potem Network Settings, bierzemy to drugie Infrastructure Mode, bierzemy New Connection, bierzemy Scan, tutaj nam skanuje. Pięknie. Dobra, szukamy. Ja mam tutaj akurat podłączone. Bierzemy tego. Bierzemy web, bierzemy strzałkę, jeżeli może widać. Yy, bierzemy web. Tutaj wpisujemy webkeya naszego e, internetu. Musimy mieć router. To jest albo połączenie jakiekolwiek internetowe, nie? Czyli Wi-Fi, nie? No to y, tutaj wpisujemy naszego webkeya. Można go znaleźć w ustawieniach internetu naszego. Kiedy już mamy go wpisanego, jeżeli mamy tutaj już naszego webkeya wpisanego, idziemy dalej, bierzemy easy, potem bierzemy nazwę naszego e, tutaj, nazwę naszego internetu, idziemy w bok, tutaj nam pokazuje nazwę internetu, S S I D, e, web, webkey, automatic, ble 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 ble. Bierzemy strzałkę w bok, bierzemy krzyżyk. Musimy chwilkę poczekać. Tutaj jest test connection. Klikamy na to. Nam się łączy z internetem. Jak widać, nam się już połączyło praktycznie. I proszę Państwa, tutaj jest wszystko ok. Wszystko już jest ok. Sygnał strength sto procent.